15 maja obchodziliśmy Dzień Rodziny, a już wielkimi krokami zbliża się Dzień Mamy.
Z tej okazji zapraszamy nasze rodziny, a zwłaszcza mamy, do wysłuchania wierszy i piosenek w wykonaniu uczniów klasy drugiej i trzeciej.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. Mama szanuj ręce, bo ma mama wielkie serce. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat. Z tatą świetne są zabawy, z nim świat robi się ciekawy. Tata ma pomysłów wiele, jest najlepszym przyjacielem. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat. Gdy na psocę i nabroję, siedzę w kącie, bo się boję. Tata straci, pożałuje, a mamusia pocałuje. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat. Kiedy nie ma taty, mamy, wszyscy sobie pomagamy. I choć Sprzątać nie ma komu, jest wesoło w naszym domu. Mama, tata, siostra, brat i ja, to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat.
Lubię, mamo, gdy uśmiechem witasz każdy dzień. Lubię, mamo, gdy uśmiechem witasz każdy nowy dzień. Jest mi wtedy tak cieplutko, miło, dobrze, że aż hej. Lubię, mamo, kiedy czytasz moje bajki setny raz, albo sama recytujesz, tak dobrze je przecież znasz.
Lubię, mamo, gdy nakładasz na swe rzęsy czarny tusz. Robisz wtedy takie miny, że ze śmiechu pęka brzuch. Lubię, mamo, kiedy tańczysz, jakby nie istniało nic, a ty bierzesz mnie za ręce w prawo, lewo, przód i tył. Lubię, mamo, tak beztrosko w twoich ramionach słodko spać, cicho, miękko i bezpiecznie, o nic się nie muszę bać.
Mama uśmiecha się ciepło jak słonko. Mama nas zawsze przytuli. Bajkę opowie, pogłaszcze po głowie i dziurę zaszyje w koszuli. Mama nie gniewa się nigdy na dzieci, zawsze o nich pamięta. Ty też dla mamy bądź taki kochany na co dzień, nie tylko od święta.
Bardzo wcześnie wstaje mama, słońce jeszcze mocno śpi. Cicho krząta się po domu, gdy my mamy słodkie sny. Kochana mamo, nie możemy żyć bez ciebie. Jesteś jak słońce na niebie, bez którego ginie świat.
Kochana mamo, my tak bardzo Cię kochamy. Nie możemy żyć bez mamy, więc na zawsze z nami bądź. Bo tylko mama zna najczulsze w świecie słowa i tylko mama
może
może
nam wybaczyć.
Nam wybaczyć.
Ta piosenka jest dla mamy, wszyscy mamy uwielbiamy. Najwspanialsze są na świecie, dobrze o tym wszyscy wiecie. Ta piosenka jest o mamie, w Polsce, Indiach i Wietnamie. Cały świat mamusie kocha, Azja oraz Europa. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osił skacze aż do nieba, każdą mamę kochać trzeba. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba.
Ta piosenka jest od dzieci, wszystkich, które są na świecie. Małe, duże i średniaki, wszystkim mamom ślą buziaki. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba, każdą mamę kochać trzeba. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba. Ta piosenka jest dla mamy, nasze mamy uwielbiamy. Najwspanialsze są na świecie, dobrze o tym wszyscy wiecie. Ta piosenka jest od dzieci, wszystkie, które są na świecie. Małe, duże i średniaki, wszystkim mamom ślą buziaki. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba, każdą mamę kochać trzeba. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba, każdą mamę kochać trzeba. Dla mamusi dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba. Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze I kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Kochana mamo, przyjmij od nas dziś życzenia 100 lat w zdrowiu i spełnienia wszystkich marzeń.
Nie.
Niech nam żyją wszystkie mamy, bo dziś życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy, całujemy i ściskamy.
Mamo, dzisiaj życzę ci, niech spokojnie płyną twoje dni. Mamo, tobie życzyć chcę, abyś nigdy nie martwiła się. Niech świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie. Niech świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie. Mamo, bardzo martwisz się, gdy czasami jest mi jakoś źle. Dla mnie zawsze znajdziesz czas i najlepsze w świecie rady dasz. Niech świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie. Niech świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie. Świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie. Niech świeci dla ciebie słoneczko na niebie, a uśmiech poniesie cię prosto przed siebie.